Hej, witam na kanale. Dziś zrobiłem taki miksing Fortuna, Wielka Kasa i owocowa. Ja sobie może od tej owocowej zacznę. I co my tu mamy? Arbuz, brzoskwinia. Arbuz, brzoskwinia, tu są arbuzy. Tu są brzoskwinie. Tutaj jeszcze brzoskwinia. Kolejny pomarańcz i melon tutaj mamy. Tu jeszcze była brzoskwinia, pomarańcz, melon, pomarańcz i pomarańcz. To kolejny banan, ananas, banan, ananas, ananas, ananasy, tutaj banany. No i kolejny awokado, borówka, awokado, awokado, borówka, tu borówka, tutaj, tu, tutaj, tu. Jeszcze awokado, dobra, kolejny gruszka, wiśnia, tu jest gruszka, tu są wiśnie, tutaj wiśnia, gruszka, wiśnia. Wszystko kolejne, jabłko, karambola, tu mamy jabłka, tutaj jabłka, tutaj jabłko, karambola, karambola, tu i tu i ostatnie dwa. Kiwi, truskawka, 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 kiwi, tu było jeszcze jabłko, kiwi. No i co? Wszystko poblokowane.
CSJ. Tak jest. No to może wielka kasa. No wielka kasa, co mamy? 13, 45, 32, 49 i 48. A mamy 47, 34, 19, 41, 43, 38, 11, 44 obok, 42, 39, 14 obok, 53, 18, 15, 35, 40, 54, 56 obok, 25, 26, 28, pustostan. L, N, L, N. No to fortuna nam została. I co w tej fortunie tu mamy? 29, 27, 22, 21 i 37. Same dwudziestki. Tu mamy siódemkę, trzydziestkę, dwunastkę, 33, 15, 32, 11, 6, 42, 19, 5, 35, 24 nie ma, 17 nie ma, 26 obok, 36 obok, 28 obok, 40, 13 i dwójka. Kolejny pustak, gdzie tu kontrolne, tu są. Także wszystko puste, nic nie ma. Nic nie ma dla nas, wszystko dla loto. To także dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam.